Jak każdy od dziecka uwielbiałem otrzymywać prezenty. No i zdarzyła się taka okazja, imieniny przed laty i moja zaprzyjaźniona sąsiadka z klatki, cała happy, wręczyła mi e, ten młynek, bo wtedy akurat ten w tym rosyjskim skończyły się szczotki i musiałem jakoś się zdobyć, więc był taki moment, a ona pomyślała o tym. No i wybrała, prawda, że kosmiczny model. Kosmiczny, po prostu. Potem się dopytywała, jak to działa. Ja na szczęście, na szczęście dla niej, no i znalazłem szczotki i wymieniłem w tym rosyjskim. Sąsiadka w międzyczasie niestety zmarła, tak jak połowa moich sąsiadów z klatki. No ale trudno. W siedemdziesiątym dziewiątym roku prowadziliśmy się młodzi. trzydzieści, trzydzieści parę, albo nawet młodsi niektórzy. No i prawa fizyki. No dobra, wyciągam to szczęście. A? Pudełeczko super, na zdjęcia. Firma Clarus. No wszystko wygląda super, prawda? No. No nieobłędny kształt. No wprost kosmiczny. Piękna, szczotkowana, szczotkowany metal. Kształt super oryginalny. No, no to co jeszcze więcej chcieć? Pomyślałem sobie, fajna sprawa, nie? Mielę kawę, wpada mi do pojemniczka, wsypuję. No super. Niestety rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Dlaczego? Dlatego, że kawa pod tym kątem, jak jest, no, no to ona tak mieli się nie do końca, ponieważ te musiałbym, nawet jak nasypię, to zawsze, czyli jedyne rozwiązanie to trzymać w ten sposób. No to jest mało wygodne, powiem szczerze. No może ktoś tak lubi. A można tam coś podłożyć. No ale to jest nic. Okazuje się, że jest jeszcze gorzej. Wyjmowanie tego pojemnika jest bardzo skomplikowane.
O cholera. No jest bardzo trudne i nie zawsze udaje się wyciągnąć, ale no i jak, wy, jak wyciągamy, to możemy wysypać, no ale to jest drobiazg. Tutaj wymyślił, wymyślił ten, który to zaprojektował, ja to zmieniłem. Było właśnie takie sitko, przez które miało wpadać, miała wpadać kawa. Niestety ta kawa najczęściej zostawała, zostawało tylko trochę. Materiał w środku, jak widać, w odróżnieniu od tego rosyjskiego, tak, zaraz może tak pokażę, jest całkowicie z plastiku. No, widać, co się dzieje. Kawa zmielona przylepia się do tego. Przylepia się do tego fantastycznie. O, teraz można zobaczyć, jak się pięknie przylepia kawa. No i co z tym zrobić? Nie dość, że nie wpada do tego sitka, ten pojemnik trudny jest do wyciągnięcia. Połowa kawa, kawy jest zmielona, druga nie, bo jest ten skos. Ale producent o tym pomyślał. Ja nawet sam mówię tak, kurczę, jak to oczyścić? Pędzelek. Otóż pre... producent był wspaniały. I bardzo proszę. Nawet go nie rozpakowywałem. Pędzelek. Żebym sobie pędzlował i wytrzepywał stąd kawę, która przylepia się i do tego pojemnika, i do tego plastikowego. Na dodatek te e, śmigiełka są jakoś źle skonstruowane. I co one powodują? No, że słabo mieli. Trzeba pębnić. A, ktoś powie, no dobra, to dłużej miel. Niekoniecznie. Aha, żeby uniknąć tej zabawy z wyciąganiem tego pojemnika, postanowiłem, założyłem taką cieniutką blaszeczkę, żeby mi nie wpadało. Mówię, trudno, będę trzymał w ten sposób, żeby było prosto zmielę i, i, i w ten sposób. Też nie do końca, bo jeżeli chodzi o design, no fantastycznie, fantastycznie, ładnie wygląda, no, no super. Czyli przerost y, formy nad treścią. Jest kompletnie niefunkcjonalny. Nie wiem, jak jest trwałością, ale sprawdziłem tą firmę, no niestety. Większość opinii wszystkich wyrobów kuchennych, takich, śmaki, wiertarek, mówią, że to są wyroby jednorazowego <laughs> użytku. Zobaczmy, jak to pracuje. Poziom głośności jest dwukrotnie wyższy niż tego radzieckiego, archaicznej. No, trochę dziwne, nie? czterdzieści parę lat. Technologia powinna trochę pójść do przodu. Firma dostarcza, to jest plusem, e, instrukcję obsługi wielostronicową.
Stron osiem, nie, siedem, przepraszam. E, I po polsku na dodatek. Firma się nazywa w oryginale Persholt. Ma swoją stronę internetową w Chinach, ale jak mówiłem, tego wyrobu już nie ma i nie ma już żadnych młynków. No tutaj względy bezpieczeństwa, tośmo, tamto i tak dalej. Ale najpiękniejsze są właśnie tak. Mhm. Czyszczenie i transport. Nie, i pielęgnacja, przepraszam. Pojemnik pokrywy młynka zaleca się wycierać miękką, wilgotną szmatką lub papierowym ręcznikiem. W przypadku trudnych do usunięcia resztek należy użyć drewnianej lub plastikowej łopatki. Resztki w trudno dostępnych miejscach można usunąć patyczkiem do uszu. O, fantastycznie. No a teraz użytkowanie. Mm-hmm. Zdejmij pokrywę, nasyp kawę, podłącz urządzenie. Zmiel kawę, naciskając przycisk. Nie przekraczaj maksymalnego czasu pracy urządzenia trzydzieści sekund. Pamiętaj o właściwym przytrzymaniu pojemnika i pokrywy. Zapobiegnie to się rozsypaniu zmielonej kawy podczas wyciągania pojemnika lub otwierania pokrywy. No to właśnie przećwiczyłem, że nie mogę wyrwać tego pojemnika. Tak się trzyma, więc na pewno mi się wysypie. Oni już to sprawdzili, ale najważniejsze, że mnie ostrzegli. Jak zostałem ostrzeżony i mi się wysypie, to do kogo pretensje? Tak. Yy... No jeszcze raz, tłustym drukiem, prawda? Nie używać urządzenia w sposób ciągły dłużej niż trzydzieści sekund. Po upływie tego czasu odłączyć urządzenie od zasilania i odczekać przynajmniej sześćdziesiąt sekund przed ponownym uruchomieniem. Jeżeli ostrze zakleszczy się podczas pracy, natychmiast puść przycisk. Odłącz urządzenie i usuń przyczynę zablokowania. No i tam więcej jest takich pięknych y, y, uwag, które mogą, ja wiem. Była jakaś taka gra w latach sześćdziesiątych, planszówka. Człowieku, nie irytuj się. To ta gra to było przedszkole w porównaniu z obsługą tego urządzenia. Patyczkiem do uszu, pędzelkiem. Uważać, żeby się nie wysypało. trzydzieści sekund. Rany boskie, no. <laughs> Co to? Jakaś katorga? Ładnie wygląda, ale do niczego. Szkoda tylko materiału zniszczonego na, na coś takiego. Jak spojrzałem, byłem zachwycony. Myślę sobie, fantastyczny. To jest nie tylko młynek, to aż przyjemnie postawić na, na, na blacie w kuchni. No. I na tym pozostaniemy. On to będzie sobie stał na blacie jako przykład wodogłowia producenta i projektanta. Design super. Wykonanie już gorzej. Pomysł do dupy. I tym miłym akcentem No i teraz wiecie, dlaczego naprawiłem rosyjski yy, młynek.